Till the white rose blooms again.
PPTV presents World of Vinyl.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Grecji, a dokładniej mówiąc w Atenach. Jesteśmy w sklepie Zachariasa, który, jak nam opowiedział, ma prawie milion winyli. Wierzę mu, bo tyle pomieszczeń, co tu jest, z tyloma płytami, na pewno jest ta cyfra. Sklep istnieje od 1989 roku. Ceny, porównując z cenami z Europy Zachodniej, są tutaj dużo większe, ale tak samo można dostać rzeczy, których w Europie, przyznam się szczerze, nie widziałem. I ja znalazłem na przykład greckie wydanie singla We Are The World, kolekcjonerską wersję Pink Floydów, greckie wydanie Lambady i czego tutaj bardzo dużo znalazłem, to Modern Talking, to wydanie Music on Vinyl, Modern Talking, oczywiście te kolekcjonerskie, tak samo z numerami. I tu mam numer akurat 689. Interesujący numer i powiem, cena też akurat w tym wypadku jest rozsądna, bo 20 euro, także nie jest dużo. Ale jak już stoimy właśnie przy Modern Talking, tych albumów właśnie Music on Vinyl z numeracją jest bardzo, bardzo tutaj dużo. Mamy tak samo Alone, Brother Louie, tutaj następny będzie Back for Good, także jest troszeczkę tych płyt. Tu widzę właśnie, jak samo mają Nirvanę, The Smiths, Red Hot Chili Peppers, także wszystkie rodzaje muzyki, ale co ciekawe właśnie jest sporo wydań greckich, których może kolekcjoner zainteresować. Dlatego serdecznie zapraszam tutaj. Mają tak samo sklep internetowy, także możecie do nich zajrzeć. Oczywiście wszystkie informacje znajdują się na dole. A ja co? Ja biorę się za szukanie jeszcze innych ciekawości. Dla PepeTV z Aten, Piotr Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale. PPTV presents World of Vinyl.